Cześć, witajcie z powrotem. Dzisiaj mam dla Was bardzo fajny film, który się nazywa Pokaż mi książkę, która. Od razu chciałabym Wam podziękować za pomoc przy nagrywaniu tego filmu, bo to Wy zadawaliście mi pytania na Instagramie i mam ich tutaj 17. Mam nadzieję, że żadnego nie pominęłam. Jeśli tak zrobiłam, to bardzo przepraszam z góry. I słuchajcie, pytania były najróżniejsze i niektóre naprawdę strasznie mi się podobały. Pierwsze pytanie, słuchajcie, to jest złoto. Pokaż mi książkę, która ma bohaterów, którzy przypominają osobowością Twoje pieski. Chodzi o charakter. I teraz tak, na wstępie muszę zaznaczyć, że to nie są moje psy, tylko po prostu mojej sąsiadki, a że jakby dzielę z nią ogród, podwórko, no to te pieski stały się takie trochę moje. I postaram się Wam tutaj nagrać taką małą próbkę tego, jak te psy się zachowują, jak one są różne i jak mniej więcej kształtuje się ich charakter. Ten mniejszy piesek ma na imię Maja i jest, sami widzicie jaki, większy ma na imię Nevada, jest mniej więcej jego totalnym przeciwieństwem. To są dwie suczki i słuchajcie, długo dosyć myślałam na ten temat. Wymyśliłam już jeden pomysł, ale dosłownie tuż przed nagrywaniem tego filmu olśniło mnie i mam idealną odpowiedź na to pytanie. Mianowicie jest to Ania z Zielonego Wzgórza. I nie trudno się domyślić, że ta mniejsza to jest Ania, a ta większa to jest Maryla. No po prostu jestem strasznie dumna z tego, jak to wymyśliłam. To jest idealne obrazowanie ich charakterów. Nic dodać, nic ująć po prostu. Drugie pytanie to pokaż mi książkę, która sprawiła, że się wzruszyłaś. I ponieważ gdzieś tam dalej pojawi się podobne pytanie na temat książek, które doprowadziły mnie do płaczu, to ja to wzruszenie potraktowałam w taki raczej pozytywny sposób. I tutaj no nie mogłam się za bardzo zdecydować i mam dwie książki, czyli Siedmiu mężów Evelyn Hugo. I ja kocham tę książkę i im dłużej mija od przeczytania jej, tym chyba <laughs> kocham ją bardziej. Bardzo często o niej myślę. Naprawdę niesamowicie mi się podobała i na 100% ta książka trafi do moich ulubieńców tego roku. Więc no chyba końcówka najbardziej mnie wzruszyła. W ogóle cała ta historia była absolutnie przepiękna. Polecam Wam z całego serca. Właściwie to jest książka dla każdego moim zdaniem. Każdy tam znajdzie coś dla siebie. Fenomenalna, naprawdę wspaniała. A takim moim ostatnim, najnowszym, najświeższym wzruszeniem to jest Hrabia Monte Cristo i rozdział 5 września. Tak. Ale na szczęście to też było wzruszenie bardzo, bardzo pozytywne. Trzecie pytanie. Pokaż mi książkę, która ma irytującą główną bohaterkę. Mam tutaj dwie książki, ale jednej autorki. I to też chyba nie będzie dla nikogo wielkie zaskoczenie. <laughs> Mianowicie dwie pozycje od Kristin Hannah.
Wielka samotność. Obie kobiety tutaj były niesamowicie irytujące. W ogóle ta książka to naprawdę, nie wiem, ja już nie chcę o niej mówić. Nagrałam o niej bardzo długi film. Jeżeli będziecie kiedyś mieli ochotę, to zapraszam Was do niego, ale naprawdę na własną odpowiedzialność. <clears throat> Natomiast i postać Leni, i postać jej matki, szczególnie chyba jej matki, była potwornie irytująca i frustrująca i naprawdę nie potrafiłam jej zrozumieć. Natomiast jeśli chodzi o Słowika, z takim już niestety mocno startym tym złotem, no to Izabel. Tak jak ja naprawdę mam do tej dziewczyny sporo sympatii i sporo szacunku, ale no <laughs> nie sposób jej też odmówić tego, że była po prostu irytująca. Pokaż mi książkę, która ma fajny i dobrze rozwinięty wątek romantyczny. I słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale pierwszą książką, która przyszła mi do głowy, to jest w ogóle coś, myślę, że nikt się tego nie spodziewa. To jest Eugeniusz Oniegin Puszkina. Ja nie do końca wiem, czy to jest dobrze rozwinięty, fajnie i dobrze rozwinięty wątek romantyczny, ale to jest na 100% wątek, który ja bardzo doceniam. Uważam, że jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze poprowadzony. Czyli właściwie tak, on jest dobrze rozwinięty. On jest naprawdę dobrze rozwinięty, ale w taki sposób, którego myślę, czytelnik się na początku nie spodziewa. Przynajmniej ktoś, kto podchodzi do tej książki nic o niej nie wiedząc, a ja znałam tę historię, ponieważ na podstawie tego poematu powstała opera Czajkowskiego o tym samym tytule. Dlatego znałam już tę historię z innego tekstu kultury, więc nie było to dla mnie zaskoczenie, ale ja uwielbiam ten wątek romantyczny, ponieważ on jest inny niż większość. I uwielbiam w nim to, że, może to już powiedziałam chwilę temu, ale że jest życiowy, że jest no naprawdę taki, który mam wrażenie dzieje się bardzo często wokół nas, a rzadko się bardzo o nich pisze. I końcówka jest genialna. Bardzo się cieszyłam, że tak to się rozwinęło i rozwiązało. I nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. Dlatego tutaj czapki z głów na temat tego wątku romantycznego. Bardzo polecam. Pokaż mi książkę, która kojarzy ci się z Twoją pracą. I tutaj też mam dwie. Jedna z nich to jest Dziewczyna z Neapolu, którą czytałam niedawno i bardzo mocno dotykała ona tych tematów operowych i okołooperowych. Naprawdę w całkiem, całkiem niezły sposób to zostało przedstawione. Oczywiście nie obyło się bez wad, ale generalnie był ten świat przedstawiony dosyć wiernie. A drugą książką jest Dama Kameliowa. Na podstawie Damy Kameliowej również została napisana jedna z moich ulubionych oper, czyli Traviata. Dla mnie to było absolutny zachwyt, absolutny. Ja byłam zahipnotyzowana tą historią i marzyłam o tym, żeby móc nie chodzić na zajęcia i nie wychodzić po prostu z domu i z łóżka i cały czas być w tym świecie. To jest cieniutka książka, ale jest niesamowicie treściwa i właściwie, kurczę, mogłabym chyba tutaj zaznaczyć każdą stronę znacznikiem, bo jest przepięknie napisana.
Nie wiem, może ktoś jej zarzuci, że ona jest strasznie ckliwa i taka romantyczna do przesady, ale ona mi się wtedy naprawdę idealnie wpasowała w czas, w nastrój i pamiętam ją, bardzo emocjonalnie do niej podchodzę, mam ochotę zrobić reread. Jest wspaniała, przecudna. Pokaż mi książkę, która zmieniła Twój sposób myślenia lub postrzegania czegoś konkretnego lub ogólnie. I myślę, że tutaj też mam dwie książki. Jedna z nich to jest Moja mroczna Vanesso. Chodzi mi tutaj trochę o to, że bardzo mogliśmy wgryźć się w psychikę ofiary molestowania seksualnego. I to było dla mnie bardzo cenne doświadczenie, żeby od strony ofiary, tej młodej dziewczyny, która naprawdę nie rozumie nic, co się dzieje w danej chwili z nią i z jej życiem, żeby właśnie z jej perspektywy móc te przemyślenia obserwować. Chciałabym, żeby wiele ludzi się zapoznało z tym i miało, nie wiem, może więcej zrozumienia dla sytuacji, które pozornie są dla nas niezrozumiałe, bo albo my na przykład patrząc z boku widzimy jakieś rozwiązanie, które jest może banalne, ale dla tamtej osoby, dla tej ofiary w danym momencie to rozwiązanie jest po prostu niedostępne. Ono w ogóle nie funkcjonuje w tym umyśle i w jej głowie z różnych powodów. Ale to było bardzo cenne doświadczenie. A jako drugą, no mogłabym tutaj podać którąkolwiek książkę Harariego. Chyba Homo Deus podobał mi się bardziej i on naprawdę zrobił niemałą rewolucję w mojej głowie i poddał wiele rzeczy, wiele rzeczy w wątpliwość. Także no, myślę, że to była jedna z bardziej rewolucjonistycznych dla mnie książek. Jest świetna. Pokaż mi książkę, która ma najciekawszy wątek kryminalny. I tu chyba trochę poległam, bo ja kryminałów praktycznie nie czytam, a jeśli już czytam, to one mi się średnio podobają. I nawet szczerze mówiąc, wahałam się, czy nie pokazać Pod kluczem, ale jakby rozwiązanie mnie trochę rozczarowało, więc no niestety to pytanie będzie musiało pozostać bez odpowiedzi. Pokaż mi książkę, która ma najbardziej rozbudowane tło obyczajowe. I tu bez chyba w ogóle rozwijania powiem, że to było Przeminęło z wiatrem. To jest naprawdę bardzo obszerna cegła i bardzo chciałabym do niej wrócić, bo pamiętam, że zrobiła na mnie ogromne wrażenie, a ja niewiele z tego pamiętam. Ale jeśli szukacie właśnie dobrze nakreślonego tła, to walcie w Przeminęło z wiatrem jak w dym. Pokaż mi książkę, która byłaby idealna dla osoby zaczynającej z fantastyką. I tutaj chyba muszę się powstrzymać od pokazania moich ulubionych książek fantastycznych, czyli na przykład Dworów i tak dalej. I stawiałabym na Szklany Tron. Spośród tej fantastyki typowo młodzieżowej, to Szklany Tron uważam, że za naprawdę, naprawdę porządną fantastykę. Ona nie miała tam zbyt wielu momentów, w których się krzywiłam albo przewracałam oczami na to, jak po prostu naiwnie tam się rzeczy dzieją. Nie miała zbyt wielkich luk fabularnych, nie miała zbytnio irytujących bohaterów, ale tak, to bym polecała jak najbardziej na początek z fantastyką. Pokaż mi książkę, która byłaby idealna dla osoby zaczynającej z reportażami. I tutaj też miałam niemały problem, bo ja reportaży też praktycznie nie czytam, ale chyba pokazałabym tutaj tę książkę o Korei, czyli Światu nie mamy czego zazdrościć, bo była ciekawa, nie była nużąca. Fakt, że była dosyć mocno informacyjna, ale nie w taki sposób, który by mnie jakoś zmęczył, a naprawdę dostarczyła mi sporo nowej wiedzy. Także chyba to bym proponowała na początek z reportażem. Pokaż mi książkę, która miała najbardziej denerwujących bohaterów. I oprócz tych wspomnianych przeze mnie irytujących bohaterek z książek Kristin Hannah, to pokazuję serię niefortunnych zdarzeń. I nie bez powodu jest to czwarty tom, bo po prostu pan Paul... Myślę, że nie muszę nic więcej dodawać, bo tak jak jeszcze jesteśmy w stanie go zdzierżyć przez pierwszy tom, czy jeden, czy drugi, to już w czwartym po prostu jest on totalnie nie do zniesienia. Tyle mam do powiedzenia. Pokaż mi książkę, która miała bohaterów, z którymi się bardzo zżyłaś. I oprócz oczywistości w postaci Harry'ego Pottera, to myślę, że to będą jednak dwory. Znowu się trochę wahałam, czy to będą dwory, czy From Blood and Ash, ale dwory czytałam wcześniej i naprawdę czuję się bardzo z tymi bohaterami związana do dzisiaj. Więc dwory jednak padły na dwory. Pokaż mi książkę, która zawierała w fabule kota. I to jest Cmentarz Zwierząt. I żeby nic nie zaspoilerować, to muszę na tym zakończyć mój wywód na temat tej książki. Kot generalnie jest istotną postacią w tej fabule. Pokaż mi książkę, która sprawiła, że płakałaś. Tutaj wzięłam pod uwagę raczej ten płacz ze smutku. I tutaj mam książkę Czerń i Purpura, która była naprawdę wstrząsająca i smutna. Po prostu przygniatająca wręcz do ziemi momentami. Ale jednak książka, na której płakałam najbardziej na świecie, po prostu w swoim czytelniczym życiu, to był Jeździec Miedziany i końcówka Jeźdźca Miedzianego. Pokaż mi książkę, która opowiada o losach silnej kobiety. I tutaj bez cienia w ogóle wątpliwości jest to książka Dziwne losy Jane Eyre. Pomimo tego, że to jest klasyk i spodziewalibyśmy się po klasyku bardzo stereotypowych postaci kobiecych, to Jane Eyre łamie wszelkie schematy, to jest równa babka, ona wie, czego chce, dąży do celu, jest tak niesztampowa i nieszablonowa jak na tamte czasy. Naprawdę, to jest postać przez wielkie P, o której ja też często myślę i często pamiętam, więc naprawdę Jane Eyre Wiele, wiele postaci, wiele kobiet ze współczesnej literatury mogłoby się od Jane Eyre wiele, wiele nauczyć. Bardzo polecam Jane Eyre. Pokaż mi książkę, która ma złamany brzeg. I tutaj chwalę się, że nie posiadam takiej książki na swojej biblioteczce. Co nie znaczy, że nigdy takiej nie posiadałam, ale no w tym momencie takiej nie mam tutaj na swoich półkach. I ostatnie już pytanie. Pokaż mi książkę, której autor albo autorka ma takie inicjały jak ty. I niestety nie udało mi się takiej znaleźć, ale za to znalazłam autorkę, której pewnie będę kiedyś czytać jakieś książki i jest to pani Ałbena Grabowska. I to już by było na tyle w tym filmie. Jeżeli macie ochotę odpowiedzieć sobie też na te pytania, które ja dostałam, to zapraszam Was do komentowania. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam Was już teraz na kolejne filmy. Do zobaczenia.